No i witam. Kolejny dzień urlopu. Jest godzina 6:15. Dojechaliśmy do celu. Jeziorko przed nami. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Może trochę trząść kamerą, ale nawigacja nas doprowadziła. Ale słońce daje dzisiaj. Chociaż 4 stopnie rano. Także jeziorko piękne. Woda czyściutka. Ładnie paruje. No to co, przebieramy się i do wody. No, słoneczko ostro daje. Weszliśmy już do wody. Tutaj pierwszy sygnał. 20 groszy. Nasze współczesne. Ale ktoś tu już chodził. Już parę dołków zauważyłem. No ale jak zostawił 20 groszy, to na pewno coś jeszcze wpadnie. Dobra, szukamy dalej. No, parę kapselków wyciągnąłem. Tutaj znowu kolejna monetka. O, wyłaź. Już druga dwugroszówka. Ale jesteśmy dopiero jakieś 10 minut. Tak to wygląda. Jaki tu jest dzisiaj spokój. Tutaj z jednego dołka 7 groszy.
No i powiem wam, tam byliśmy przed chwilką. I teraz na taką płyciznę tu weszliśmy, ale tu jest normalnie śmietnik, tam było cisza jak cholera, jakby dno było wybrane. No i tu nam wpadła moneta, taka dosyć duża. Zaraz ją oczyścimy. Tu się zaczynają czasy PRL-u, 20 zł. Dobra, coś to tu jest. Nowotko. Tak, dokładnie. Poszperamy tutaj, ale tu sygnał na sygnale. Pogrzebiemy w tym bajzlu. No i pierwszy fancik. Taki, który mi się podoba. Jest krzyżyk. Bardzo ładny. Chwila. Takie srebereczko. No elegancki. Znalazłem chyba z 10 perełek. No nie wiem, może przesadzam. 6, 7. No ale po takie fanty właśnie wchodzimy do wody. Elegancki. Dobra, chowamy i szukamy dalej. Kurde, pogoda wymarzona dzisiaj. Przed chwilką znalazłem tutaj ten srebrny krzyżyk. Srebrny czy jakiś tam może z innego stopu, bo próby na razie nie widziałem. Metr od tego, patrzcie, jest listek, nie? A patrzcie, co się kryje pod listkiem. Widzicie? <laughs> Jest goldzik, kuźwa mać. Chodź tu. Ale piękny. Wow. Kurde, mega. No, ciśnienie krwi już dobiło do swojego punktu. Już nie wiem, jak to opisać, ale no jest krzyżyk, ekstra. Elegancko. Dobra, szukamy reszty od niego, może gdzieś tu jest. Super. No i obok tego krzyżyka tam są jakieś Sygnałki. Brzęczało, a łańcuchy wiadomo biją bardzo nisko. Także obkopiemy dookoła, może nam wpadnie. Tu spinka do włosów, taka zasuwka. No i będziemy w tym obrębie szukać. Mam nadzieję, że gdzieś tu jest. Wszystkie żelazne sygnały kopiemy. Dobra, szukamy. No teraz znaleźliśmy tutaj, cały czas w tym samym obrębie. Taki jakiś wisiorek, serduszka. Serduszka, miedziuszka. Dobra, chowamy i nurkujemy dalej. No i tutaj wpadł nam kolczyk. Kurde, takie same pierdzące sygnały. O, już wyjmuję. No, żeby mi nie wyleciał. Teraz będzie elegancko widać. No, obróć się. O, coś takiego z kamyczkiem. Srebereczko. Dobra. No, teraz taka przynętka nam wpadła. To jest chyba mormyszka, czy coś takiego. No nie wiem. Ale chyba spod lodu się rybki łowi z tego czegoś. No teraz czułość wykrywacza sobie zwiększyłem na 19 kHz. Wchodziłem na 14, żeby właśnie takie drobinki, jak tu teraz widzicie, łapać. No i sitko malutkie przydało się wkleić, bo to by przepadło. Także następny malutki kolczyk. Dobra, go wyciągnę, bo jedną ręką to ciężko będzie. Na podsumowaniu go pokażę. No, tak wygląda z bliska. Go wydostałem, mówię. No i teraz w końcu wpadł nam jakiś większy nominał. W jednym miejscu wykopałem chyba groszówek z 10. Ktoś chyba powrzucał na szczęście całą garść. Teraz mamy zeciorka. Od zeszłego roku pewnie leży. Jeszcze nie ma patyny na sobie jakiejś dużej. Dobra, chwilę się pokręcimy. Jeszcze tak tu przejdziemy z grubsza i może na inną miejscówę pojedziemy. No i kolejny kolczyk. Wyszedł nam z wody. Czekajcie chwilę. Patrzcie, jak się mieni ładnie. Srebereczko. Tu jeszcze na tej płyciźnie trochę połazimy. Chociaż pełno śmieci tu jest, trzeba wybierać sygnały. Ale ekstra. Dobra, jedziemy dalej z koksem.
No to jest pewnie kapselek. Zaraz weźmiemy, kopniemy na żywo, żeby wam pokazać, jak skacze. Ale glimza. Pewnie niewykopany. A szkoda, że nie ma uchwytu, żeby tą kamerę. No już ewidentnie na żelazo. Dobra. Nie da się jedną ręką nagrywać i kopać. Ciężko. No co tu będę mówił. Mamy następny kolczyk. Taki sygnał chyba 17 na skali. Ale był dosyć płytko, dlatego ładnie brzęczał, tylko go dobrze chwycę. O, coś takiego. Same diamenty tu wychodzą. Dobra, super.
Dobra, wychodzimy z wody. Sprzęt już na plaży. Pakujemy się w samochód. Idziemy na inne jeziorko i na inną plażyczkę. Jeszcze słuchaj, włączony wykrywacz. Dobra, spotykamy się na innej miejscówie. No i przyjechaliśmy. Z satelity tego nie ma widać. Działki prywatne oznaczone. Wstęp wzbroniony. Jest tam adres. Nie wiem, może skoczę się zapytam, żeby nie było później żadnej jakiejś akcji. Teren zapowiada się bardzo fajnie. No ale zakazy. Wszystko prywatne w tych czasach. Można wejść, ogólnie nie ma zakazu wejścia wodą, ale ludzie są dziwni. Przepisy w Polsce dziwne. Wszędzie zakazy. Jak tu nie pić? Dobra, jedziemy. Może znajdziemy właściciela, się zapytamy. No i znalazłem właściciela terenu. Mieszka tutaj niecały kilometr. Tam w tych budynkach daleko widać. Nie było problemu ze zgodą. Wolę się zapytać, niż później biegać z grabiami w plecach tu po tym polu. Także babka w porządku, właścicielka. Można szaleć dalej. Dobra, zaraz się przebierzemy i mykamy. No jestem, ale woda masakra. Nie byłem tu z bliska patrzeć. Woda kwitnie. Nie wiem, czy cały czas jest taka zielona. No jak tu już jestem, to wejdę na chwilę zobaczyć. No masakra. Myślałem, że tu jest takie kąpielisko fajne. Dobra, próbujemy. No i miejsce porażka. Ładnie to wygląda, ale to jest tylko przygotowane pod wczasowiczów. Muł się człowiek zapada, same badyle pod spodem od tataraku, od trzcin. Masakra. Ciśniemy dalej. Jeszcze mamy jedną miejscówę. 6,2 km. Jeżeli tam nie wejdziemy, to już nie wchodzimy nigdzie. Dobra, jedziemy. No i jadąc na następne miejsce, po drodze kolejne jeziorko. Jest tu tego pełno. Czarne czy coś takiego. Takie typowo wędkarskie. Niby czarne, ale czyściejsze od tego, co byłem przed chwilą. No, tam już wędkarz jakiś jest gdzieś daleko.
Pogoda super dzisiaj. Dobra. Pooglądane. Mykamy do samochodu. Wycieczka po Kaszubach. No i patrzcie, jakie piękne miejsce. No ale nie wiem, czy tu będę wchodził. To jest wyciąg do snowboardu na wodzie. Tam dzieci się bawią. Dobra, idziemy na ten pomost. Zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, zobaczymy się, jak zejdę. No, woda obiecująco też tu nie wygląda. Jest to połączone z tamtym jeziorem, gdzie ostatnio byłem. Zielona. Tak tu wygląda fajnie. Także dzisiaj tylko jedno obiecujące kąpielisko. O, Bum Bum lubi jeść. Jedziemy go napoić. Dobra, zalaliśmy gnoja. Teraz sobie poszukamy coś na powrocie do domu, może coś znajdziemy. Jak nie, to na podsumowanku się spotykamy, no i tyle. Także pojeżdżone dzisiaj trochę. No, trudno się mówi. Ale jest najważniejsze. Goldzik. Dobra, ciśniemy. No i jestem już. Rozstawione śmieci, graty, także podsumowanko. 3 wsówki. Taka rybka, zanętka, 4 PRL-ki. No tu taka nakrętka, to jest od wentyla, blokada.
Aż 9 jednogroszówek. Ktoś tam chyba na szczęście sypnął tę rudę. To wszystko praktycznie z jednego miejsca. No i tutaj złoty 35. Teraz takie lepsze rzeczy. Najfajniejsze. Co tu jest? Miedziuszka, jakaś zapinka. No i po kolei jedziemy. Taki tutaj kolczyk. 5 sreberek. Coś takiego. Czy widać? Brylanty, jak zwykle. No i tu największy brylant. No dobra, to są takie już bezużyteczne. No i tutaj najładniejsze sreberko. Ten krzyżyk. Z drugiej strony coś takiego. Wygląda, jakby była miedziucha, mosiężny, no ale puncę wyłapałem. Nie wiem, czy to da radę. No teraz trzeba czekać, aż wyostrzy. Dajesz. O, jest. 925. O, już łapy się trzęsą. Dobra. Także sreberko jakieś tutaj większe nam wyszło. No i mega, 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 mega. No już opisywać chyba nie muszę, ale jeszcze na punce dam przybliżenie. Sam jeszcze nie wiem, co tu jest. 5, 8, 5. Odwrotnie. Tu są jakieś dwie punce. Także oglądamy. No nie chcę, no o, 5, 8, 5. 5, 8, 3 G. Jakieś rycerze. Tak to wygląda. Teraz sobie zważymy. Sam jestem ciekawy, ile to coś waży. W porównaniu do tego, co mam z tym aparatem. Tak to wygląda. Odpalamy i wrzucamy. No, prawie 3,5 grama. No, 3,39. Także super dzionek, super połowy. Dobra. Pozdrawiam i na razie.